Witam dzisiaj wszystkich serdecznie. Tajemnice Gorzowa według Kwiatka znajdują się u wejścia do gorzowskich podziemi. Co może być takiego ciekawego w gorzowskich podziemiach? Tu tunele. Jestem na ulicy Walczaka, mijając, odjadąc od dołu, mijając yy, Biały Kościółek. Zaraz troszeczkę dalej, po lewej stronie ukazują się zamknięte obiekt, jest obecnie na sprzedaż. Weszłem tak trochę przez dziurawy płot. Yy, znajdują się tutaj tunele pod całym parkiem. Aż podobno ciągną się one aż do ulicy Wyszyńskiego. Czy to prawda? Nie wiem, ale tunele na pewno są, bo był tu kiedyś browar. A dzisiaj będzie odcinek o bursztynowej komnacie. Bursztynowa komnata w Gorzowie? Jak najbardziej. Ślady prowadzą do Gorzowa. Zapraszam.
Znalazłam go na plaży, słoneczna kropelka, kropelka złotych marzeń. Bursztynek, bursztynek, położę ci na dłoń.
Tak jak już wspominałem, dzisiaj będziemy rozważać, czy bursztynowa komnata może znajdować się w naszym mieście. Może, może. Są na to jakieś takie niepewne dosyć, ale jednak przesłanki. Ale cofnijmy się w czasie do początku marca roku dwa tysiące czwartego, kiedy to nagle huchnęło i zatrzęsły się ściany na podwórku przy ulicach, przy ulicy Wyszyńskiego. Tam są po prawej stronie, jadąc od centrum Gorzowa, po prawej stronie, tuż przed górą Kozaczą, są budynki z lat trzydziestych dwudziestego wieku. Tam są chyba trzy lub cztery takie budynki i na podwórku tych budynków okazało się rano wielka, wielka jama, w, w, w dziura w ziemi. Okazało się, że co tam jest? Ludzie zatrwożeni zobaczyli już przedtem, zapadały się tam y, śmieciarki, y, grzęzły, grunt był dosyć niepewny, ale nagle pokazało się jama, a w tej jamie trzykondygnacyjna piwnica, trzypiętrowa piwnica tam się znajduje. Y, Wszyscy o tym okoliczni mieszkańcy dobrze wiedzieli, bo do tych piwnic w zasadzie można wejść. Piwnice są zamknięte, zaplombowane, wejście jest zakazane, ale o tych piwnicach wszyscy dokładnie wiedzą. Znajduje się tam sieć korytarzy i podziemne pomieszczenia. Pierwsza kondygnacja ma sześćset metrów kwadratowych, a takich, jak już wspomniałem, kondygnacji jest trzy. A więc tak, mieścił się tutaj, no jeszcze przed pierwszą wojną światową, mieścił się tutaj yy, browar niejakiego Hermana Dahlenburga. W czasie pierwszej wojny światowej został zamknięty. Zamknięty, a budynki po browarze rozebrano w latach dwudziestych dwudziestego wieku.
I co to ma wspólnego z zagadką bursztynowej komnaty? Już, już mówię, ale teraz cofniemy się w czasie jeszcze więcej do roku tysiąc siedemset pierwszego, kiedy to Fryderyk pierwszy Hohenzollern z okazji swojej koronacji zamówił wystrój gabinetu. Umiał facet fantazję i gest, i rozmach, gdyż postanowił swój własny gabinet wystroić od, od podłogi aż po sufit taflami z pięknego bursztynu. Gdański mistrz Andreas Scholter podjął się tego wykonania, no ale oczywiście razem z swoją grupą, wykonania się tego wystroju bursztynowej komnaty. Zajęło mu to jedenaście lat, a dlatego, gdyż ściany były o wymiarach dziesięć i pół na jedenaście i pół metra, czyli całkiem spore. Dzięki temu, że bursztyn, jak tutaj widać, jest w różnych odcieniach, prawie że od czarnego do jaśniutko takiego miodowego, można tworzyć różne, różnokolorowe mozaiki. Właśnie widzimy tutaj herby, płaskorzeźby przedstawiające różne... No proszę zobaczyć, no to naprawdę zajęło no, pracy i czasu. Te, to, to teraz oglądamy, jest to replika bursztynowej komnaty. Obecnie w Carskim Siole jest wystawiona, ale o tym wspomnę jeszcze później. Tak jak już wspominałem, praca nad bursztynową komnatą trwała jedenaście lat i w, w pałacu Charlottenburg koło Berlina <clears throat> Fryderyk pierwszy sobie taką właśnie bursztynową komnatę zafundował. A parę lat później, w roku tysiąc siedemset szesnastym, car Piotr Wielki w czasie wizyty w Prusach zachwycił się tą komnatą. Zachwycił się tak bardzo, że aż Fryderyk pierwszy to zauważył i tą komnatę mu podarował. <laughs> No, podarował mu na znak przyjaźni, no i zawartego sojuszu. Została przewieziona ona do Petersburga, najpierw do, do Pałacu Zimowego, później do Letniego, a w roku, już patrzę na, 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 na ściągawkę, w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym carowa Elżbieta przeniosła komnatę do Carskiego Sioła. Było to, Carskie Sioło to jest taka bardzo okazyjna, piękna rezydencja carów. Oczywiście nie poprzestano na, na tej komnacie. Tą komnatę rozbudowywano, tą komnatę w Rosji po, wypiększano, dodano cudowne kandelabry, lustra, meble.
I była jeszcze pięk-, piękniejsza. I w tym carskim siole ta przez kilkaset lat sobie stała spokojnie ta komnata aż do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, kiedy to wojska hitlerowskie wkroczyły do carskiego sioła i tam zastały całą nienaruszoną bursztynową komnatę. Zapakowano je w skrzynię i wywieziono do Królewca. W Królewcu ta bursztynowa komnata była przechowywana na pewno do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego i właśnie rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty to jest ostatnia pewna wiadomość dotycząca bursztynowej komnaty. Armia Czerwona zdobyła Królewiec dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, ale komnaty już tam nie było. Ros-, Rosjanie, co prawda, Rosjanom uz-, udało się zatrzymać dyrektora muzeum, który miał pieczę nad tą komnatą. Nazywał się Alfred Rachde i przesłuchiwano go, ale po paru dniach w bardzo tajemniczych, <laughs> bardzo podejrzanych okolicznościach wziął sobie ten Rachde i umarł. Te okoliczności były naprawdę, naprawdę podejrzane. Niby to zmarł na dysenterię, ale na dysenterię tak nagle, ni stąd, ni z gruszki, ni z pietruszki się raczej nie umiera, tym bardziej, że jego żona też zmarła w tym samym czasie. Drugim takim gościem, który coś tam wiedział, mógł wiedzieć na temat y, bursztynowej y, komnaty, był Gauleiter Prus Wschodnich Erich Koch. Y, Na pewno było wiadomo, że zlecił jej demontaż w tym pruskim siole i ukrycie w, w, w Królewcu i później podejrzewano, że to samo zrobił w Królewcu, czyli zalecił demontaż i ukrycie jej, jak już wojska radzieckie zaczęły podchodzić pod Królewiec. Prawdopodobnie tak było. Co prawda bursztyn pali się i podejrzewa, i są takie wzmianki, że ta bursztynowa komnata spaliła się w trakcie nalotów, które były między lutym a kwietniem czterdziestego piątego roku. Ale bardzo, bardzo duże, dużo yy, znakomitości, w tym bardzo poważni historycy uważają, że komnata została wywieziona. I tu się zaczyna prawdziwa opowieść, prawdziwa sensacja dotycząca bursztynowej komnaty. Ten Gauleiter Prus Wschodnich, Erich Koch, był zbrodniarzem i osądzono go na karę śmierci i tylko dzięki temu, iż Polacy podejrzewali, że ten Koch właśnie wie, gdzie jest ukryta bursztynowa komnata, to dlatego tej kary śmierci uniknął.
I zmarł w więzieniu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Nic nam ciekawego nie powie, nie mówiąc. Lista miejsc, których podejrzewa się ukrycie bursztynowej komnaty, jest naprawdę imponująca. Podejrzewa się, że ukryto w K, w Krakowie, w Nirungi, w Pasłęku, w Zamku Człuchów, w Szymbarku, w Giżycku, w Bolkowie, w Górach Sowich, w Olecku, w Nysie, Szklarskiej Porębie, Wargen, Namysłowie, Losztet, Rogów, a ostatnio Gorzów Wielkopolski. Tak, jakaś tam nitka prowadzi do naszego miasta. Jednym z poważniejszych miejsc, w którym podejrzewa się ukrycie bursztynowej komnaty, jest zamek w Bolkowie w województwie dolnośląskim. Są tam zasypane tunele pod zamkiem. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na rynku w Bolkowie widziano siedemnaście ciężarówek oczekujących na wjazd na zamek. Wyładowane były po dach skrzyniami, a dwie z tych skrzyń były uszkodzone i wystawały z nich bursztynowe płyty. Tak podobno twierdzą. No, zobaczymy, co z tego było. Znany historyk, pan Stanisław Stulin, podejrzewa, że były one ukryte w podziemnym przejściu z zamku właśnie Bolków na zamek w Świnach. Przejście zabetonowano i dla niepoznaki zasypano gruzem. W październiku dwutysięcznego roku przeprowadzono na zamku badania georadarowe. Okazało się, że pod budowlą w istocie znajduje się podziemne pomieszczenie. Czy jest tam bursztynowa komnata? Jeszcze nie wiadomo. Kolejnym miejscem, gdzie być może jest bursztynowa komnata, jest to zamek w Słobitach w województwie warmińsko-mazurskim. Ten Alfred, Alfred Rohde, ten właśnie dyrektor muzeum, wiadomo, że pisemnie zwrócił się do księcia Aleksandra zu Duchna ze Słobity z pytaniem, czy można by tam u niego ukryć kryształową komnatę. Książę podobno odmówił, ale przecież wiadomo, że ukrył on część zbiorów z Malborka. A jego krewny Ernst Otto hrabia von Solms-Lausbach odpowiadał za zabezpieczenie dzieł sztuki na froncie wschodnim. Jest możliwość, że właśnie w zamku w Słobitach jest ukryta bursztynowa komnata, ale do tej pory jej nie znaleziono. Inna ścieżka ukrycia bursztynowej komnaty prowadzi do Gdańska i być może podczas ewakuacji Gdańska zapakowano tą bursztynową komnatę na którejś ze statków odpływających z Gdańska i ten statek został zatopiony. Poszukiwano, nie znaleziono. Zobaczymy.
Kolejnym śladem jest Toruń. Prawdopodobnie przewieźli też, też taka nitka. Gdzieś tam, gdzieś tam buzuje ta nitka, że do Torunia przewieziono. W Toruniu już nie można było pociągiem dalej jechać. Zapakowano to w samoloty transportowe Junkers U pięćdziesiąt dwa, które następnie zostały zniszczone na lotniskach, oprócz jednego. Ten jeden samolot U pięćdziesiąt dwa uszkodzony wodował na jeziorze w, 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 w Rogowie. Rogów to jest między Mrzeżynem a Dźwirzynem. Jest tam takie jezioro. I na tym jeziorze w czterdziestym piątym bodajże roku wodował samolot. Niemcy bardzo chcieli go wydobyć z tego jeziora. Po drugiej stronie jeziora stały już wojska radzieckie. Pomimo mocnego ostrzału Niemcy próbowali wszystkimi siłami wyciągnąć go, nie udało się, ale niestety w roku dwutysięcznym poszukiwano, yy, a nawet może wcześniej, w latach nawet już osiemdziesiątych poszukiwano wraku tego samolotu. Nie udało się go znaleźć. Tutaj właśnie w tym momencie trafiamy na ślad, że bursztynowa komnata mogła wywędrować do naszego miasta. Dlaczego? Dlaczego? Wydano książkę Tajemniczy Bursztynowej Komnaty, wydana w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. No i ojej, coś tam się działo. Jak wydano tą książkę, to była naprawdę sensacja. Natomiast co? W tej książce jest fragment listu napisanego do poszukiwaczy komnaty Z S S R przez M. Lub, Lub, burmistrz miasta Koppenbruck. Pisze ona tak, dokładnie, tutaj cytuję. Polski jeniec wojenny powiedział, że na początku stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z Królewca wysłano na wagonie ze skarbami sztuki, które zamurowano w piwnicach zamku w powiecie Landsberg. I tu się zaczyna jazda. Landsberg podejrzewano, oczywiście nie nasz Gorzów, tylko inny Landsberg. To jest się nazywa teraz, ta miejscowość nazywa się Górowo Iławieckie obecnie, a przed wojną był to Landsberg. No i tam jest zamek. W tym Górowie Iławieckim jest zamek. A w zasadzie był. No teraz to już są tylko naprawdę ruiny. I podejrzewano, że w podziemiach tego zamku jest ukryty owa bursztynowa komnata. Ale nic nie znaleziono, nic nie znaleziono. A poza tym, sądząc po logice, jeżeli ruskie podchodzą ci pod, pod dom, ładujesz wszystkie skrzynie w pociąg, wywozisz. Gdzie wywozisz? czterdzieści kilometrów dalej? Przecież te Iłowo, Górowo Iłowieckie jest nie tak daleko od Królewca. Jeżeli byś wywoził, to wywoziłbyś naprawdę daleko. I kto wie, czy nie Gorzowa. Tym bardziej, że jest takie niemieckie słowo, które się nazywa Schloss. Jest to, ten Schloss to jest ni to zamek, ni to pałac, ni to jakaś warownia.
Także dużo rzeczy pod to można podciągnąć. A czy w Gorzowie można ukryć? Oczywiście, że można było ukryć bursztynową komnatę. Są tutaj wielkie, ciągnące się podziemia i różnego rodzaju krypty. Mam nadzieję, że materiał się spodoba. Chciałbym dodać jeszcze, że te Iłowo-Góreckie nigdy nie było powiatem. Powiatem Landsberg było tylko nasze miasto i tylko jeżeli mieliby naprawdę te pismo, które było wysłane do ruskich poszukiwaczy z, z bursztynowej komnaty wysłane, mogło dotyczyć tylko i wyłącznie miasta Gorzów. Obecnie znajduje się w lochach browaru Ehrenburga. To był browar jeszcze właśnie przedwojenny. Tam, a tam, gdzie zapadła się ziemia, właśnie na ulicy Wyszyńskiego, były też podziemia browaru, tylko że Hermana Dahlenburga. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym pod ziemię na ulicy Pocztowej zapadł samochód osobowy, gdyż tam właśnie na ulicy Pocztowej znajdowały się rozległe piwnice. Tunele w naszym mieście ciągną się jeszcze w wielu ciekawych miejscach. Zapraszam na Tajemnicę Gorzowa według Kwiatka. Nie. Niestety na początku roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego tutaj na terenie Gorzowa działała tak zwana Brygada Trofejna, dowodzona przez Andrzeja Białykowa, która rabowała i Gorzowskie Muzeum również zrabowała. Także kto wie, czy oni nie wyczyścili naszego miasta już do dna. A może nie, a może warto szukać.